No jeszcze się tutaj Michał ogląda. Oczywiście tutaj nikt ich nie dojdzie. No jakieś jeszcze znowu ustalenie.
Cieszą się już, cieszą się, wiedzą, że zajmą dwa pierwsze miejsca. Będzie pierwsze miejsce i drugie miejsce. Gdzieś tam już pozdrawiają swoich dyrektorów sportowych. Cieszą się, myślę, że to będzie Michał zwycięzcą etapu. Czuję to, czuję to, widzę to, że Michał wjeżdża pierwszy. Wjadą tak na metę, razem, uniosą ręce do góry. Michał z jednej strony, Carapaz z drugiej. Będą się trzymali w tych objęciach radości, szczęścia i koło Michała Kwiatkowskiego będzie pierwsze o te kilka centymetrów. I Michał Kwiatkowski będzie zwycięzcą Tour de France. Czekamy jeszcze sześćset osiemdziesiąt jeden metrów.
No tak, mowa ciała o tym mówi. Michał Kwiatkowski pokazał to, co rozmawiali. Richard Carapaz już taki rozprężony. No chyba się dogadali rzeczywiście, albo tam pomógł ktoś z kierownictwa. Przecież tam jedzie ten taki brudny, jak nieszczęście, po tym żwirze, po tym szutrze samochód. Jeszcze czterysta dwadzieścia metrów. Czy będzie zwycięstwo Michała Kwiatkowskiego?
Będzie.
Darek mówi, że będzie, ale dopóki nie zobaczę, dopóki nie zobaczę, to nie będę wierzył.
Będzie, będzie, jestem tego pewien, jestem tego pewien, widzę to. Widzę to.
Michał Kwiatkowski, nasz wspaniały kolarz, wygrywa etap Tour de France.
Widzę to.
Za trzysta metrów, za dwieście siedemdziesiąt, za dwieście pięćdziesiąt.
Ależ emocje, co jest?
Czemu oni tak jadą wolniutko?
No delektują się tym, delektują się.
Panowie, przyspieszcie troszkę, ale my czekamy, żeby krzyknąć. Tak, żeby krzyknąć.
Michał, Michał, Michał Kwiatkowski, mistrz świata z Ponferrady. Proszę, jak się cieszą. To jest piękny dzień drużyny Ineos Grenadiers. Pokazali jednak, co jest warta ta drużyna. Gdy wycofuje się lider po pięknej walce. Dzisiaj trzydziestu ponad kolarzy uciekało i zostało dwóch. Dwóch najmocniejszych. Polak Michał Kwiatkowski i Ekwadorczyk Richard Carapaz. Ostatnie miejsc, metry i kto będzie tym zwycięzcą? Czekamy, czekamy. Tam jeszcze jakiś kibic wtargnął na linię. Są, obejmują się, patrzymy na koła, na koła.
Ko- pa- Michał Kwiatkowski.
Michał Kwiatkowski! Polak zwycięzcą etapu Tour de France. Brawo, brawo, Michał!
Jeszcze tam bym pognał, może ten pan z centymetrem jechał, żeby mierzyć, które koło.